Adam miał zły wiatr, nie? Trenerze, do, jak się trener czuje? Dobrze?
Na ile?
To dobrze. Walter Hofer też.
No mam.
Karol! Karol! Walter, Walter Hofer mówi, że można się leczyć.
Dobre, dobre warunki są na skoczni.
Dobre warunki na skoczni. Sam Walter Hofer się pofatygował do Antalii przyleciał. Leciał, puszczał na zawodzie.
Gdzie jesteś? Jak jest dziewiąta dwadzieścia zbiórka w lobby, to jest dziewiąta dwadzieścia zbiórka w lobby. No, no to zaraz powiem.
Ale o co chodzi?
To pierwszemu, drugiemu i trzeciemu.
Ale o co chodzi?
Walter Hofer wydał zgodę, proszę.
Z tego obozu?
Jak nie słyszymy, że liczycie, od razu wprowadzamy do drugiego zespołu.
Tak jest cały plac dla was. Okay?
Dobrze się przesuwać niż na, na siłę szukać zagrań w ten sektor.
Trenerze, gdyby mógł pan powiedzieć, określić, scharakteryzować Janka Faberskiego, który trenuje z Jagiellonią już od końcówki rundy jesiennej.
Mały filigranowy zawodnik z bardzo dobrą techniką i potencjałem, jeśli chodzi o możliwość grania. Posiada dobre właściwości, jeśli chodzi o dribbling i czytanie gry. Jest kreatywny. Już wspomniałem wcześniej, duży potencjał, ale to jeszcze na pewno zawodnik, który ma przed sobą dużo nauki, bo w pewnych aspektach na pewno jeszcze wiele mu brakuje.
Trener Piotr Zinkiewicz. Piotrek, gdybyś mógł ocenić Janka Faberskiego pod kątem tego przygotowania budowy fizycznej. Wiadomo, wszyscy mówią o jego atutach piłkarskich, natomiast jak on wygląda od strony fizycznej, czy jest to zawodnik inaczej, ile on musi pracować nad tym, żeby być gotowy na grę w piłce seniorskiej?
Tak jak zauważyłeś, tak, no Jasiek jest takim filigranowym zawodnikiem, tak, raczej jego masa mięśniowa, wzrost są raczej na razie słabiej rozwinięte, ale to na pewno z czasem przyjdzie, tak, zawodnik jest na pewno jeszcze przed swoim skokiem pokwitaniowym, na pewno jeszcze trochę urośnie.
No pracy na pewno będzie musiał włożyć sporo, tak? Wiadomo, że jego głównym atutem jest raczej jakość piłkarska, tak? Wiadomo, że no, musi mieć odpowiedni aparat mięśniowy, więzadłowy, żeby nie ulegać w przyszłości kontuzjom i na tym spokojnie będziemy tutaj pracować, tak? Czyli będziemy indywidualizować mu tutaj pracę w zakresie czy treningu siłowego, czy wytrzymałościowego, żeby, żeby tak jakby dostosować to wszystko do, do jego poziomu zaawansowania, do jego wieku i, i do jego obecnych umiejętności.
Karol, jesteś jednym z młodszych zawodników, który przyjechał tutaj na zgrupowanie, przedstawicielem dosyć licznej młodzieży. Natomiast no, o pięć lat starszy od Janka Faberskiego. Powiedz mi, jakim kompanem, jakim kolegą tutaj w szatni na, w drużynie jest nasz najmłodszy zawodnik w Belek?
No uważam, że Janek bardzo dobrze się wprowadził, nie widać po nim żadnej presji czy tam jakiegoś stresu. Myślę, że dobrze się wkomponował jak na razie w zespół, co widać na boisku i życzę mu jak najlepiej.
Jak ocenisz jego e, jako zawodnika i jako kolegę?
No jeśli chodzi o zawodnika, to na pewno ma, ma to coś w sobie, że fajnie się go ogląda, ma tą lekkość z piłką, technikę wiadomo. E, wiadomo, że jest jeszcze wiele lat młodszy od nas i, i ta fizyczność jednak e, daje się we znaki. A ze strony koleżeńskiej no to na pewno, na pewno nie ma żadnych kompleksów, normalnie, normalnie jest z nami w drużynie, nie, nie stoi gdzieś obok, także bardzo pozytywnie.
Jakieś wspólne granie w C S A czy w FIFA, czy niekoniecznie?
Jak najbardziej, jeżeli ma konsolę, to mogę do niego wpaść.
Szykuj się na jutro.
A co będzie? Harry Potter. Harry Potter z kim będzie kurwa grał?
Z Andrzejem.
A, to drugą.
Chodź, idziemy.
Nie, nie trzeba tam. Nie tak tylko.
Ale pokaż chociaż to, co ty masz.
Znowu zaczyna twoja nowa praca, tak?
Nie.